Cześć! Dzisiaj przygotowałam dla Ciebie stylizację, która idealnie nada się na zbliżające Boże Narodzenie. Jest to stylizacja, która nadaje się dla sylwetki typu gruszka i sylwetki typu prostokąt. Prawdą jest, że gruszka woli, jeżeli ma podkreśloną talię, ale taka sukienka również się sprawdzi, szczególnie u gruszki, która ma odrobinę wystający brzuszek. Dlaczego jest dobra dla gruszki? Mamy tutaj świetnie rozszerzane rękawy, koronka, która przyciąga uwagę i sukienka ma krój linii A, czyli rozszerza się ku dołowi i tym samym maskuje szersze biodra oraz masywniejsze uda. A dlaczego jest dobra dla sylwetki typu prostokąt? Oczywiście prostokąt też lepiej będzie wyglądał, kiedy talia będzie podkreślona, ale ta sukienka też będzie odpowiednia, właśnie ze względu na to, że nada mu kobiecych kształtów poprzez objętość na górze i objętość na dole. Jeśli nie wiesz, jakie sukienki dla siebie wybierać, czy też inne typy ubrań, to koniecznie zdecyduj się na analizę sylwetki online, a już dziś każdą moją usługę z kodem stylowa możesz kupić minus 20%.